Dobrze, trochę niech w marcu się ochłodzi, bo to nienormalne, żeby tak było ciepło, więc też trochę no boróweczki no nie wystartują, no bo widzisz, jak jest dwadzieścia stopni na plusie na początku marca, a później w kwietniu przyjdzie przymrozek, no to może być trudna sytuacja, no, z tą pogodą. Ale jeżeli chodzi o borówkę, no to mamy długi okres kwitnienia, więc zawsze tego owocu coś tam zostanie, no tak na początku zmrozi. No i zobacz, jakie tutaj przygotowałem dla Ciebie zdjęcie. Po środku widzisz, jakie ciemne krzaki. To jest rok temu cięta borówka mocno. I zobacz po lewo, jak się zrobiła różowiutka plantacja, inny kolor w ogóle krzaki mają. No i to cięcie bardzo ważne. No i cóż, w wolnej chwili zapraszam Cię, sobie możesz na telefonie wpisać jagodowe centrum kropka p l i tam zrobiłem swój właśnie pierwszy wpis na temat opłacalności biznesu, no borówki, yy, więc tam myślę jest wartościowy yy, tutaj wpis i czekam na pierwszy komentarz, bo każdy może skomentować. No a tak naprawdę yy, wiem, że tutaj yy, też jest to wartościowa treść dla Ciebie, bo tam już kilka dni siedziałem i, i kombinowałem, żeby to mądrze napisać, więc y, tyle. No i do zobaczenia też w następnym materiale, bo mam też zamiar zrobić później, y, jeżeli chodzi o temat o y, nasadzenia i, i co sadzić jak, no. Więc będzie ciekawie. No i niech pochodzi trochę w tym marcu, żeby to za szybko nie wszystko nie poszło. Hej!